Stanisław Walczak. Dziękuję bardzo za zaproszenie na tak ważne spotkanie, na sesję Rady Miasta. Przyznam się, że pierwszy raz w życiu jestem na sesji Rady Miasta, także <clears throat> jeśli będzie mi głos mocno drżał, to proszę o wybaczenie. Przepraszam też, bo zaproszony był pan dyrektor Cichoń na, na, tą, na tą sesję Rady Miasta. Dyrektor Cichoń musiał wziąć tygodniowy urlop, także przepraszam, no spróbuję zastąpić pana dyrektora. Dyrektor Cichoń, dlatego że decyzję o zezwalającą na wyłączenie gruntu z produkcji wydaje dyrektor, no i stąd to na pewno to zaproszenie dyrektora Cichonia. Ja jestem naczelnikiem Wydziału Zasobów. Ten wydział bezpośrednio zajmuje się tymi sprawami, między innymi wyłączeń gruntów leśnych z produkcji. Decyzja została wydana na wniosek pana Andrzeja Laskowskiego, prywatnego właściciela tej działki. Decyzja została wydana na podstawie ustawy o ochronie gruntów rolnych i leśnych, zgodnie z tą ustawą. Później po wydaniu tej decyzji otrzymaliśmy pismo z Urzędu Miasta Ustki. Pan zastępca burmistrza zadał nam dziewięć pytań w związku z tą z wycinką tych drzew, bo to już ta, te zapytania były podane nam po dokonaniu tej wycinki. Na te pytania odpowiedzieliśmy pismem w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku. Teraz, proszę Państwa, może wiem, że ta sprawa wywołała tu kontrowersję, że nastąpiło wycięcie drzew na tej działce, to no, negatywnie odbiło się echem, czy może część ludzi zbulwersowała ta sprawa. Może pokrótce, bardzo krótko, żeby nie, nie rozwlekać tego tematu, to ja bardzo krótko wyjaśnię, w jaki sposób, na jakiej podstawie decyzje są wydawane i w jaki sposób one są realizowane. Żeby decyzja została wydana przez dyrektora R D P, musi być najpierw musi być wniosek właściciela tej działki, właściciela te, te, tego lasu. Żebyśmy wydali decyzję, podjęli, podjęli decyzję o, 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 o wydaniu tej zezwolenia na, na wyłączenie tego gruntu leśnego z produkcji, no, po, po, żądamy od wnioskodawcy odpowiednich dokumentów.
Podstawowym dokumentem jest plan zagospodarowania, zagospodarowania przestrzennego gminy, w którym te tereny są przeznaczone na odpowiednie cele i w tym planie następuje przeznaczenie gruntu na cele nierolnicze lub na cele nie, nieleśne. I to jest punktem wyjścia, to jest podstawą. Jeżeli w tym planie zagospodarowania przestrzennego ten las został przeznaczony na cele nieleśne, no to to już nam zezwala na, na wydanie tej decyzji wyłączającej grunt z produkcji. Właściciel oczywiście musi udowodnić, że to jest jego działka, że to jest jego las, stąd żądamy też aktu notarialnego czy, czy księgi wieczystej, jakiegoś dowodu, że to jest jego działka, że to jest jego grunt. Żądamy też oczywiście aktualnego wypisu, wyrysu z ewidencji gruntów, żeby no, stwierdzić, że, że to jest rzeczywiście las, a nie jakiś inny użytek. No i jeszcze innych dokumentów, które są potrzebne do, do wydania tej, tej decyzji. I w tej decyzji następuje, to jest decyzja zezwalająca na wyłączenie gruntu z produkcji. Czyli to jest, ja zacytuję zapis ustawy, żeby nie było niedomówień. Wyłączenie gruntu z produkcji rozumie się przez to rozpoczęcie innego niż rolnicze i leśne użytkowanie gruntu. Czyli ten moment, żeby przestał być lasem ten grunt, a zaczyna się inne użytkowanie, że to staje się wtedy terenem przeznaczonym pod zabudowę czy, czy terenem zabudowanym. Na tej podstawie, na podstawie tego no, wypisu, czy, czy no, udokumentowanego przeznaczenia gruntów na cele nieleśne w planie zagospodarowania przestrzennego wydajemy tą decyzję, w której są decyzje na podstawie przepisów ustawy o ochronie gruntów i rolnych i leśnych. To jest ustawa restrykcyjna, ustawa, która ma przeciwdziałać no, samowolnemu w ogóle i przeciwdziałać w ogóle wyłączaniu gruntów z produkcji powszechnemu. W związku z tym tutaj my obciążamy tego wnioskodawcę odpowiednimi opłatami, które no, w większości przypadków są dosyć wysokie i działają jednak zniechęcająco na nadmierne wyłączanie gruntu z produkcji. Także są przypadki, proszę Państwa, że właściciel prywatny występuje do nas na wyłączenie dziesięciu arów pod budowę domu. Jeżeli się dowie, ile to kosztuje to wyłączenie, no to następny wniosek korygujący przeważnie napływa i wyłącza wtedy pięć arów czy cztery ary potrzebne jemu na, na tą budowę. Jeżeli mamy te dokumenty, no to decyzję musimy wydać. To nie, nie ma podstaw, żeby decyzji nie, nie wydać. I w tym przypadku też ta decyzja została wydana na wniosek pana Laskowskiego. Pan Laskowski wystąpił z wnioskiem o wyłączenie z produkcji leśnej sześćdziesięciu arów i na tej podstawie, na podstawie tego wniosku, na podstawie dostarczonych dokumentów została wydana decyzja.
W decyzji nie określiliśmy, że w jakim stopniu, nie określamy nigdy, w jakim stopniu, ile tych drzew ma być wyciętych. Decyzja mówi o tym, tak zacytowałem, że to, to o rozpoczęciu innego niż leśny sposób użytkowania tego gruntu. Ten sposób może być przeznaczony, ten, ten grunt może być w tym momencie przeznaczony do zabudowy lub na inne cele, ale ilości drzew koniecznych czy potrzebnych do, do, do tego innego zagospodarowania tego gruntu w decyzji nie określamy. To już jest sprawa, pozostawiamy to sprawę oczywiście w pierwszej kolejności planowi zagospodarowania przestrzennemu lub no, w drugiej kolejności właścicielowi, no to już on decyduje, czy y, właścicielowi i gminie właściwie, no bo gmina też dając zezwolenie na budowę określa, y, jaki obiekt powstanie, na jakiej powierzchni i ile w związku z tym tych drzew trzeba przez to wyciąć. Obiecałem krótko, może to tak na wstępie na tym zakończę.
Pytanie panu, czy gdyby to dotyczyło Puszczy Białowieskiej albo lasu ochronnego jakiegoś innego, to by też pan wydał zgodę na, na wyłączenie tego terenu produkcji? Nawet nie mam tu mowy o produkcji leśnej ani rolnej, bo to są lasy ochronne, czyli ewentualnie na, na, na zniszczenie tego lasu.
Lasy ochronne, proszę Państwa, tutaj też to jest znowu ustawa o, o, o lasach. W lasach ochronnych można wznosić w lasach ochronnych można wnosić o, o obiekty o znaczeniu sanatoryjnym, wypoczynkowym i obiektów związanych z zagospodarowaniem turystycznym. To jest ustawa o lasach, można.
Tak, a artykuł trzydziesty ósmy ustawy o uzdrowiskach i leśnictwie uzdrowiskowym y, zakazuje w strefie B w ogóle jakichkolwiek wycinek drzew, nie, wyłączając wyłącznie, wyłącznie wycinki, wycinki degradacyjne.
Proszę Państwa, proszę,
I nie ma o tym odwołania żadnego.
zacząłem od tego, że podstawowym dokumentem, na podstawie którego ustawa o ochronie gruntów rolnych i leśnych zezwala na wydanie decyzji, jest przeznaczenie tego gruntu w planie zagospodarowania, to znaczy w planie zagospodarowania gminy.
No ale
Jeżeli ten grunt, ten las jest przeznaczony na inne cele aniżeli leśne, no to nie ma podstaw, żeby tej decyzji nie wydać.
ja panu przeczytam może y, ustawę, artykuł trzydziesty ósmy ustawy o uzdrowiskach. Na obszarze uzdrowiskowym, w obszarze Ochrony Uzdrowiskowej wydziela się trzy rodzaje stref ochrony. Strefę A, najważniejszą, strefę B i strefę C. Ja nie mówię już o to, wycięto drzewa w strefie A, a w strefie B nie wolno wycinać drzew w ogóle, to znaczy w strefie A to jest w ogóle nie do pomyślenia. Bo i w strefie A, i w strefie B, i y, ustęp y, siódmy D, mówię wyraźnie, zakazuje się jakiegokolwiek wyrebu drzew leśnych i parkowych z wyjątkiem cięć sanitarnych. Nie ma odwołania żadnego od tego. Nie ma delegacji nawet do tego, żeby minister leśnictwa wydał zgodę na wycinkę takich drzew. Nie ma tej delegacji w ogóle w ustawie.
Ujęcie w planie zagospodarowania przestrzennego, czy zmiana w planie zagospodarowania przestrzennego lasu na inny użytek wymaga zgody, jeżeli chodzi o lasy państwowe, lasy Skarbu Państwa wymaga zgody ministra, jeżeli chodzi o lasy prywatne, to wymaga zgody, zgody marszałka województwa.
Nie ma prawa.
Nie mógł być plan uchwalony przez państwa, przez, przez Radę Miasta, jeżeli nie było takiej zgody marszałka na zmianę przeznaczenia tego lasu w waszym planie, opracowanym przez was, przez was uchwalonym. Jeżeli tego dokonaliście, no to są tego konsekwencje, proszę państwa.
Nieprawda.
Innego wyjaśnienia nie znajduję.
Jest to, jest to, jest to wyraźne przestępstwo w ogóle wobec ustawy, bo nic nie dało dele, delegacji Lasów Państwowych do zgody na wycinkę drzew.
Dziękuję, proszę pana Wojciech Maszyński.
Ja częściowo tutaj nawiążę do mojego przedmówcy, bo chciałem zadać dwa pytania. Po pierwsze, w strefie tej uzdrowiskowej musi być określona otulina, tak zwana powierzchnia biologicznie czynna, o ile dobrze mówię. Jeżeli nastąpiło wycięcie, to ona została uszczuplona, więc po pierwsze, dlaczego to zrobiono, a po drugie, kwestia jest taka, na ostatniej komisji społecznej uczniowie byli po prostu opowiadali o staraniach dotyczących pomników przyrody, czy też mogących się, drzewa mogące się za to stać. I teraz pytanie, czy nie wycięto takich drzew, które mogłyby być? Pan jako leśnik powinien, myślę, orientować się w tym.
Dyrektor Generalny Dyrekcji Lasów Państwowych jest właściwym, jeżeli chodzi o właściwym organem w sprawie ochrony gruntów rolnych i leśnych. I na tej podstawie dyrektor może wydawać decyzje. To jest jedyny organ, który wydaje decyzję na, na wyłączenie gruntów rolnych z produkcji bez względu na, na własność, na, na własność lasu. Czy to las prywatny, kościelny, czy państwowy, w każdym przypadku wydaje dyrektor. Taki ma obowiązek.
Powiem tak, opiera się Pan, no próbuje Pan już odpowiedzialność zgodnie z prawem zresztą rozkładać między starostę i między M P Z. Powiem tak, w M P Z, panie dyrektorze, to jest napisane w ten sposób, że może być tylko pojedynczy wyrąb drewna, drzewa. Pojedynczy. W związku z tym, dlaczego to się stało dywanowo? Dlaczego nie zastosowano tak zwane, ja rozumiem, że inwestycja musiała powstać, tak zwany selektywny wyrąb. To znaczy niezbędny do prowadzenia jakiejś inwestycji. Taka selektywność miała miejsce przy ulicy Wczasowej, można zobaczyć tu apartamenty. Dlatego tu poszło w ten sposób, że nawet niezgodnie z M P Z-ami, tam jest napisane wyraźnie pojedynczy wyrąb drzew. Dalej nawet jest klauzula, że drzew, które ulegają, prawda, uszkodzeniu. Teraz e, powiedział Pan w ten sposób, że no tu są procedury, Pan przestrzega i tak dalej. Ja sobie spojrzałem, proszę Pana, do tak zwanej opisu taksacyjnego lasu. Jest taki dokument przez Państwa tworzony i włosy mi dęba stanęły, ponieważ patrzę, że te nasze sosny ukochane miały po sto dwadzieścia lat. Drodzy Państwo, jak wiecie dobrze, w tym obszarze, w tym obszarze drzewa bardzo powoli przyrastają. I dziwię się tu, panie dyrektorze, że Państwo poszliście tak lekką ręką, czystą biurokracją, a zabrakło tak zwanego zdrowego rozsądku człowieka. Czy ktoś był, jeszcze w tej chwili, ja byłem wczoraj na tym terenie, proszę zobaczyć, tam jest nieuprzątnięty ten teren. To jest normalnie wygląd księżycowy. Ja rozumiem, że ktoś teraz zapłacił Państwu, Państwo jesteście kontem lub macie konto powiększone, ale straciło na tym uzdrowisko, ponieważ we wszystkich opracowaniach strategii miasta Ustki, nawet i strategii rozwoju turystyki, et cetera, et cetera, chwalimy się tymi lasami, że one stwarzają tak zwany mikroklimat, mikroklimat lasów sosnowych i tak dalej. I ja bym zaprosił pana e, dyrektora, żeby przyjrzał się temu dywanowemu wycięciu tych stu dwudziestoletnich drzew. I jeszcze jedną rzecz, którą mi się nasunęła. Wczoraj próbowałem zanalizować, ile mniej więcej to było sztuk. Prawdopodobnie Państwo robicie przelicznik, bo to poszło prawie zero przecinek sześć hektara, robicie przelicznik na chyba jeden ar czy dziesięć arów. Ja technicznie nie wiem. Czy ktoś wyliczył, ile padło pod cięciem tych drzew? Ma Pan taką wiedzę?
Proszę Państwa, w decyzji... Halo? Słychać czy? W decyzji nie Ma ani jednego zdania o ilości czy, czy potrzebie wycinania drzew. To, to o tym decyzja nie mówi. To nie jest decyzja na wycięcie drzew. To jest decyzja na wyłączenie tego gruntu z produkcji leśnej na podstawie planu zagospodarowania przestrzennego, który ten plan przeznaczył ten grunt pod zabudowę dla celów uzdrowiskowych, rekreacyjnych i wypoczynkowych. Tutaj nie piszemy ani jednego słowa na temat, że mają być wycięte dwa drzewa czy trzy drzewa. To już ustala przecież inwestor, no pewnie z urzędem, z gminą, ze wtedy już z, z gminą czy ze starostą, które drzewa trzeba wyciąć w celu realizacji tej inwestycji. My tutaj ani jednego zdania nie napisaliśmy o, o, o ilości wycięciu drzew.
Dla mnie wszystko jasne. Dziękuję, panie dyrektorze.
To jest jedno.
Panie burmistrzu, dla mnie jest jasna sprawa. W związku z tym prosiłbym pana burmistrza o wystąpienie do pana starosty o dokumentację. Ja pamiętam, że każde jedno drzewo w lesie, które jest w parku w mieście, to procedura trwa, trwa gdzieś półtora miesiąca, żeby ono zostało, ono jest opomiarowane, oszacowane, w trybie nadzoru przyjeżdża inspektor z powiatu, dopiero są przetargi i decyzje. Czy ta procedura była zachowana? Bo widzę, tu jest ten błąd nieprzestrzegania prawa. Państwo poszliście sposobem biurokratycznym, nikt, podejrzewam, jeszcze nie był w tym regionie, nie spojrzał w inne dokumenty, bo was po prostu to nie obligowało prawo, tak z tego tu rozumiem. Państwo skierowaliście wniosek do starosty, ma dwadzieścia jeden dni, nikt nie odpowiedział. Klepnęliście pieczątkę, przyjechał pan Laskowski z Darłowa, puścił kombajn i po sprawie. Tak to wygląda. Dlatego zwracam się do pana burmistrza o, o po prostu y, z wnioskiem do pana starosty, jak ta procedura przebiegała. Czy przebiegała zgodnie z tym prawem, to co pan y, dyrektor był uprzejmy powiedzieć, że dwadzieścia jeden dni ktoś miał na to, czy te wszystkie drzewa, tu wracam, co pan radny przypomniał, czy to każde jedno drzewo powinno być opomiarowane, oszacowane. Dlaczego to uległo temu wycięciu? I widzę, że w tym kierunku należy wyciągać wnioski i ludzi za to odpowiedzialnych. Tak być nie może. Tak być nie może. Jeżeli Rada uchwala w R P Z-cie, że może być ewentualnie jedno drzewo wycięte, a tu się rąbie normalnie robi się osiągnięcie. Okrada się po prostu z marki i, i, i miasto całe, wszystkich mieszkańców. W ten sposób. Jedną decyzją. I o to bym prosił pana burmistrza. Dziękuję, panie dyrektorze.
Pan Łąkowski się zgłasza, proszę bardzo. Tak, tylko bo ja chciałbym zwrócić uwagę, że to jest kolejny przykład, jak zapraszamy gościa i próbujemy go przesłuchiwać. To, to nie jest tak. Taka normalna grzeczność samorządowa wymaga, by zadać pytań kilka, jeżeli mamy wątpliwości co do wydania decyzji przez las. Ja uważam, że ze strony lasów jest wszystko w porządku. Zacznijmy od siebie.
Zawsze badać od siebie, proszę Państwa. Ja tylko rzuciłem okiem, jakie są daty wejścia uchwały, ustawy o uzdrowiskach, a wejścia w życie N P Z usteckiego, Wczasowa. Uchwała weszła, ustawa latem dwa tysiące piątego roku, a nasz N P Z w grudniu tego samego roku, czyli już po wejściu ustawy, bardzo rygorystycznej ustawy uzdrowiskowej. I trzeba szukać najpierw u siebie, zbadać, w naszym urzędzie trzeba zbadać, czy my zrobiliśmy wszystko, by temu zapobiec. Następnie można pójść wyżej, do starosty, do O Z P L-u. Zaczęliśmy odwrotnie, od najwyższej półki. Wydaje mi się, że trzeba to dzisiaj, proszę Państwa, złagodzić ten ton wystąpień, poszukać najpierw u siebie yy, rozstrzygnięć tych negatywnych, bo tak się skończyło, a później dopiero zwalać winę na innych. Ja bym osobiście podziękował panu dyrektorowi za wizytę, za dokładne wyjaśnienie, bo tego się spodziewałem, że tam procedury były dotrzymane, bo oni się po prostu na innych przepisach opierają przy swoich decyzjach, a my mamy inne przepisy, na których musimy dbać o to, by tych drzew nie wycinano. Takie jest moje zdanie, panie burmistrzu i panie przewodniczący. Przepraszam, dziękuję.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję za, za udzielone wyjaśnienia, a przede wszystkim uświadomienie nam, że po pierwsze istnieje coś takiego jak hierarchia źródeł prawa, na której opiera się dyrektor Lasów Państwowych wydający decyzje i to, że on je wydaje po prostu zgodnie z kompetencjami. Natomiast to od nas, od tej Rady zależy, jakie my uchwalamy plany zagospodarowania przestrzennego i czy one są zgodne z ustawami lub też z polityką, jaką chcemy prowadzić. Bo jeżeli chcemy za wszelką cenę chronić lasy i drzewa, to musimy wiedzieć o tym, że znacznie sobie ograniczymy możliwości rozwojowe. I ten dylemat będzie nam stale towarzyszył. Dlatego ja apeluję o rozsądek w tej dyskusji i o grzeczność, bo mamy tutaj też decydenta związanego właśnie z wydawaniem decyzji związanych z kolejnymi naszymi planami zagospodarowania przestrzennego, a będzie to Ustka Uroczysko i, i inne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pan Bogumił Szomberg, a później pan burmistrz zabierze głos.
Ja chciałbym wrócić jeszcze raz do tej, do, do sprawy, czy, czy to jest wina rzeczywiście Rady, czy miasta, czy Lasów Państwowych. Lasy Państwowe ostatnio, jeżeli ktoś wejdzie na internet i zobaczy nielegalne wycinki w strefach A uzdrowisk, jest to no, nie, nie jedna decyzja. Tak było w Darłowie, tak było w Dąbkach, po kolei we, we wszystkich miejscowościach. Bez zastanowienia się praktycznie wyłącza się teren. Ustawa o uzdrowiskach, do której jeszcze raz wracam, mówi, że żeby mogła funkcjonować strefa A uzdrowiska, siedemdziesiąt pięć procent terenów w niej musi być terenów leśnych. Musi być, to jest warunek istnienia uzdrowiska. Czy Lasy Państwowej zastanowiły się, że wyłączając ten teren, nie, na, nie, na, nie, nie uszczuplą tego terenu poniżej siedemdziesięciu pięciu procent. To jest, to jest wycinka drzew w uzdrowiskach jest tak samo ważna jak wycinka drzew w, w parkach narodowych. I, I nie można sobie tylko dlatego, że, że, że w planie zagospodarowania są, tam były cały czas, tam, na tym terenie, o którym mówimy, tam cały czas był ośrodek wypoczynkowy. Bez, bez wycinania drzew. Bez wycinania drzew. I on funkcjonował. Funkcjonował jako teren turystyczny. Nie rozumiem, dlaczego zgodzono się na wyłączenie tych terenów, tego terenu z, z użytkowania leśnego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Dyrektorze. Więc uchwalając miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego jest określone, na przykład jest działka dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Z tego w strefie A może być zabudowane łącznie z drogami trzydzieści procent, czyli trzy tysiące trzysta metrów, a pozostałe powinna być strefa y, biologicznie czynna. I tutaj y, może ci, nie wiem, czy moglibyśmy mieć prośbę do pana dyrektora, bo obowiązuje też nieprzekraczająca linia zabudowy od drogi. I w tym wypadku tu od ulicy Wczasowej jest to dwadzieścia pięć metrów. I wydaje mi się, że ten pas, w tym pasie powinny zostać drzewa tak jak rosną i żeby nie, nie wycinać. A pozostałe, te trzydzieści procent, no trzeba wyciąć, bo jeżeli miasto chce, żeby coś powstało, no to tych drzew trzeba trochę wyciąć. I jeszcze drugą sprawę mam już niezwiązaną, panie dyrektorze, prośbę. Miasto zabiega o stworzenie szlaku y, militariów wojskowych bunkrów. Częściowo już uporządkowaliśmy tutaj na swoim terenie, za zgodą państwa też. Jest bardzo duże zainteresowanie czasowiczów, turystów przybywających o zwiedzanie. Chcielibyśmy te wszystkie aż do kanału Potynia zagospodarować, stworzyć ten szlak. Prowadzimy korespondencję z R Z I i tu jest kłopot w tym, że tak. Państwo jako lasy bezpośrednio nie możecie nam przekazać terenu. I czy jest taka możliwość, żebyście przekazali to dla M O N-u? M O N przekaże dla starostwa jako przedstawicielowi Skarbu Państwa, a starosta nam. Bardzo nam na tym zależy, bo to jest wielka atrakcja dla turystów i, i historia. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Proszę, pan dyrektor chciał zabrać głos, proszę.
Proszę Państwa, wielokrotnie bywałem w mieście Ustka. Dzisiaj też byłem na ulicy Wczasowej i oczywiście przecież tak samo jak, jak Państwo radni, tak samo my też jesteśmy, czy nadleśnictwo, za tym, żeby jak najwięcej tych drzew tutaj zachować. To jest oddzielna sprawa, wydanie decyzji na wyłączenie tego gruntu z produkcji, a wycięcie drzew. To już jest wina tego pana, że nie zachował tej, tej linii, nieprzekraczalnej linii zabudowy. No poza tą linią te drzewa powinny oczywiście zostać. Te drzewa powinny zostać prawdopodobnie w pasie drogowym, bo też są wycięte z pasa drogowego prawdopodobnie, poza ogrodzeniem. Także tutaj yy, nie wiem, jak tą, no, tą winę wyegzekwować, to już przecież nie, my się tym nie zajmujemy, ale wina właściciela, że, że dokonał tego wielkiego wycięcia tych drzew. Przepraszam. Halo. Czy słychać? Nie, nie słychać. Przepraszam. Jesteśmy też za tym, żeby tych drzew jak najmniej wycinać. Nie, nie ma związku między tą decyzją a ilością wycięcia, wyciętych drzew. To jest jedno. Teraz ta sprawa tych y, obiektów historycznych, tych obiektów wojskowych. Byłem też przed wyjazdem tutaj w nadleśnictwie. Y, sygnały dotarły do nas, była y, rozmowa, y, ktoś z Państwa rozmawiał z dyrektorem Cichoniem o tej sprawie. Ta sprawa jest, tej sprawie na, nadajemy bieg. To, to dopiero to jest początek sprawy. Oczywiście no, jesteśmy też za tym, żeby, żeby te, te obiekty nie uległy zniszczeniu, żeby zachować i wykorzystać dla celów turystycznego zagospodarowania miasta. Także w tym kierunku oczywiście te też pójdziemy. Dziękuję.
Dziękuję panu dyrektorowi. Chciałem, szanowni radni, też powiedzieć, że rozmawiałem z przedstawicielem R Z I, panem pułkownikiem Tomaszem, zapomniałem dokładnie jego nazwisko, i powiedział, że bunkry na pewno nie będą wysadzane. Tylko jest druga, długa droga legalizacji. Przychylność mamy lasów i myślę, że to krok po kroczku będzie zrealizowane dla dobra miasta, dobra turystów i zachowania historii.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma więcej pytań, ja dziękuję.